Hej, pokażę wam w tym odcinku różne typy osób, na przykład pierwsza to są jakby takie osoby, które chcą prezenty lub cokolwiek. Patrzcie, to jest jego please, a on VIP coś. Na przykład osoby, które co chwilę mówią nie. Na przykład taka osoba. To pierwsze sy, to drugie. No więc to pierwsze jest to, co tu na kondacze, no to jest typowy. Ono nawet ci zrobię luka i w ogóle. To są osoby, które na przykład chcemy od nich prezent. Oni mówią, że nie mają pieniędzy i to jest w tym problem. Pa, pa, żegnam was.